जिनके सर हो इश्क की
Dzień dobry, headshot.
Ale uważajcie tą kamerę. No właśnie.
Cześć, Ejba.
I co, i będzie w filmie daty.
चल छैया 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 चल छैया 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 चल छैया छैया छैया।
Dzisiaj jest 5:41.
Jest godzina 8:30.
5:45.
छैया चल छैया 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 सारे इश्क की छाँव चल छैया छैया सारे इश्क की छाँव चल छैया पाँव जन्नत चले।
My jesteśmy tacy wybujani. Tak. Masz nas?
Już? Okej. Już? Okej, dzięki.
No cześć. No elo, elo. Siema chłopaki.
Cześć. Siema.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pan sądzi o tegorocznych finałach WCG?
Jak ci się imprezka podoba?
No to co sądzicie o tej imprezie?
Dziękuję.
Dzięki.
Okej, dzięki. Na
O! O, ale czemu tak to robisz?
Backstage kręcimy.
Backstage?
Konrad, jak tam, jak się czujesz po nocy?
Bardzo dobrze. On się w ogóle nie wyspał.
Sinus?
A ja się z cycem bawiłem na łóżku. Nie wiem, czy widziałeś.
Widziałem.
Co jest to?
Taki mini backstage, cześć Sawik, jak się...
Witam, czuję się kapitalnie, imprezka jest świetna, mam spoko ziomów, super komentatorów, wszystko jest tak, słuchaj, serio, 50 zł.
Świetnie, cieszę się.
Ja się A, E, I, O, U, A, E, I, O, U, A, E, I, O, U.
widzę już Ćwiczycie sylaby?
Tak, samogłoski.
Czy to jest
To myślę, że przejeżdża koło ciebie.
Teraz będzie dobrze, bo to jest takie stereo, czy znaczy
Tak, stereo leci.
Bo patrz, jak nie podłączę tego, to jest okej.
A podłącz? Tak samo.
Nie, też szumi. No dobra, niech będzie tak. Panie Duchu, co pan tutaj robi? Jesteśmy tutaj.
Mnie tu nie ma.
Solar.
इतराए कहीं महके तो नजर आ जाए कहीं।
वो यार है जो ईमां की तरह, मेरा नगमा वही, मेरा कलमा वही, मेरा नगमा नगमा।
A, dobra. Działa. To wiesz co, to ty sobie tu siedź i to rób, nie? Już masz zgrane foldery, potem sobie to schowam. Obczaisz to, nie?
I jeszcze raz życzymy wam wszystkiego najlepszego. Dziękujemy za wsparcie, jakie nam okazaliście. Nie, sorry, jeszcze raz. Jeszcze raz życzymy wam wszystkiego najlepszego. Dziękujemy za zaufanie, jakim nas obdarzyliście i prosimy o tak ważne i... A jak to było? Krzepiące. Myślałem, że coś na F.
Proszę cię, Joker. No dawaj.
Jeszcze raz życzymy wam wszystkiego najlepszego. Dziękujemy za...
Joker!
No, staram się.
Powiedz to swoimi słowami.
Dziękujemy za wsparcie, jakie nam okazaliście. Życzymy wam wszystkiego najlepszego i prosimy o to, abyście dalej nas wspierali, bo jest to bardzo ważne i elementarne.
Pamiętajcie, że dla was i dzięki wam istnieje radio i telewizja Headshot. Pamiętajcie o tym. Okej?
Dobra, teraz sali
Ej, dobra, daj. Buildy, daje im się zabić to jednego czy drugiego zawodnika, a potem nie są zupełnie w stanie. Joy w lewo do samobójca w prawo i na odwrót. Może taka jest filozofia tej gry. Ale po 2 minutach gry wczułem się troszkę.
Trzymasz go zwrotnie.
<laughs> Tak? LOL. <laughs> Dobra, to teraz jeszcze raz, słuchaj. Dobra, dobra. Czekaj, tylko mnie to zastanawia. Pod światło razi mnie. Jest godzina 12:51. Za mną <laughs> premiera tego urządzenia dopiero w marcu, więc warto było dzisiaj przyjść tutaj i zobaczyć. Dobra, daj jeszcze raz. Mam kłopot, no. Dobra, okej, teraz będzie dobrze. Sorry, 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 sorry. A jeszcze więcej. Ej, kurde, nie, Randall. Q. Nie wiedziałem, że chcesz materiał w stylu Pixela. Wola Park? Nie, okej. Znajdujemy się w Wola Park. Za moimi plecami ciężarówka skrywająca w sobie PlayStation 3.